Skręcać w lewo. W kierunku Warszawy, Gdańska. Jedziemy ulicą Pienistą, będziemy skręcać w Waltera Janke. I popatrzmy tutaj na oznaczenie. Mamy znak stop. Miejsca wyznaczonego nie mamy, czyli zatrzymujemy się za znakiem, ale przed wjazdem na skrzyżowanie. Teraz popatrz, mamy trzy pasy, można powiedzieć, z tamtego miejsca do skrętu w lewo, nie? Czyli nie kombinujemy, tylko trzymamy się cały czas swojego pasa, tak? A skoro wylądujemy śmiało, śmiało, bo zobacz, bo on ma pierwszeństwo, on jest na drodze z pierwszeństwem, no i ma pierwszeństwo również w zajęciu pasa. I skoro wylądowaliśmy na środkowym pasie, Łukasz, to żeby było bezpiecznie, trzymamy się cały czas środkowego. Dokładnie, tak. Wyjeżdżamy ze skrzyżowania tym pasem cały czas środkowym i dopiero później ewentualnie będziemy kombinować co dalej. Choć tam dalej popatrzmy, że ten prawy przechodzi w pas do skrętu w prawo, tak? My będziemy w lewo na skrzyżowaniu skręcać.